Cześć, witajcie, z tej strony ja, Lukaves. Tak, to znowu ja. I tym razem porozmawiamy sobie o czymś innym niż Valorant albo Bad Dream. Dziś porozmawiamy sobie o symulatorze księdza. Tak, wiem, nikt się tego nie spodziewał. A dokładnie porozmawiamy sobie, kim jest ksiądz Orlok. Ksiądz Orlok, tak naprawdę nie będący księdzem z wykształcenia, spełnia swoją rolę w miasteczku Sandeville. Jak sam powiedział, przyjechał tam po to, żeby znaleźć boskie wino. Potrzebował tego wina z jednego prostego powodu. Jego ukochana nawaliła się, że tak to ujmę, szatańskim trunkiem.
Nie jestem cyrkowcem, tylko biznesmenem. Sprzątam trupy i je wożę na cmentarz.
Chwi- chwila. Wozi pan trupy?
Kto bogatemu zabroni? Wypierdalać z mojego karawanu nieochrzczone knury.
I żeby ją odczarować z tego, to też zdjąć z niej to, to szatańskie znamie, potrzebuje on boskiego wina. Wino to wytwarza się tylko z specjalnej aparatury wykorzystującej relikwie. Ksiądz Orlok po dowiedzeniu się tego znalazł jedno miejsce, w którym takową aparaturę posiadają, mianowicie kościół w Sandeville. Był to kościół opuszczony, w którym w zasadzie nie było nikogo, wszędzie malunki szatanistyczne, no takie normalne rzeczy, wiecie.
Kogo tam macie?
Ofiary, czyli
Chrześcijaniści czy szataniści?
szataniści.
To do szamba.
No przecież wiem.
Polski kościół, którego nikt nie nadzoruje. Jednak po wejściu do niego, dokładnie włamaniu się, yy, od razu duch tego kościoła, zwany potocznie biskupem, powiedział, że z faktu, iż przyjeżdża nadzorca z Watykanu, muszą oni tak przystosować kościół oraz Sandeville do stanu użytkowania. W tym celu ksiądz Orlok dostaje ultimatum: albo zostaje tymczasowym księdzem, albo zostaje uwięziony w kościele i umiera.
Nie no, nie oszukujmy się. Ludzie nie są równi, więc nie można ich traktować tak samo. Świat dzieli się na chrześcijanistów, szatanistów i żuli.
No, jak każdy prawdziwy dobry Polak chodzący ciągle w żonobijce, ksiądz Orlok wybrał to pierwsze. Jak sam ksiądz Orlok przyznał, żadna wypłata nie kambi, przez co jemu nie przeszkadza to, że pracuje dla kościoła oraz jest księdzem. Możemy to odkryć podczas przechodzenia yy, dema do Heavy Duty Priest Simulator. Po czym okazuje się, że, że jednak pewien osobnik z Watykanu, który miał sprawdzić, czy nasza parafia dobrze funkcjonuje, nie dotarł z faktu, iż szataniści, których jest sporo w Sandeville,
Chcą się mnie pozbyć, bo odkąd zostałem księdzem, w Sandeville rozkwita handel bronią i narkotykami. Wzrosła też liczba zgonów i opętań.
Ale biskup dostrzega wyłącznie negatywne.
Nie uniemożliwi... Nie umożliwili mu tego, przez co został po nim sam Malczan. Trochę słabo. Ksiądz Orlok jednak dzięki temu został na dłuższą metę księdzem Sandeville. Następne jego poczynania możemy zobaczyć podczas przechodzenia Heavy Duty. Od razu tam dostajemy prosto z mostu, że mało osób chodzi do kościoła, nikt nie chce się spowiadać. I jeśli ksiądz Orlok tego nie zmieni, to zostanie, jak to ładnie ujął, wyjebany z roboty.
Można powiedzieć, że jest pan wilkiem w owczej skórze, który idzie za zagubionymi owieczkami, prawda?
Można powiedzieć, że biskup mnie wyjebie z roboty, jeśli ludzie nie zaczną przychodzić do kościoła.
Do uzyskania większego respektu wśród mieszkańców wsi Sandeville idzie on na konkurs jedzenia papryczek chili.
Wiktor Żelatyna stosuje najbardziej nowoczesne techniki treningowe, jak jedzenie gwoździ. Prowadzi też odpowiednią dietę.
Aha, a, a, z, a z czego się składa taka dieta?
Z gwoździ.
Po rozpoczęciu swoich przygotowań najpierw musi ogarnąć sam kościół. W kościele najczęściej zajmowaniem się porządkiem powinien zajmować się kościelny. Niestety kościelnym w Sandeville był ksiądz Orlok.
Mało kto jest świadomy, że za sprzątanie kościoła odpowiada tak zwany kościelny, a kościelnym w Sandeville jest ksiądz, czyli ja, bo kto inny to posprząta? Biskup?
Ponieważ, jak sam ujął, no kto kurwa biskup? Sprawiło to dość duży problem. W pewnym momencie fabuły dowiadujemy się jednak, dlaczego ludzie nie chcą przychodzić na spowiedzi. Chodzi o to, że we wsi pojawił się fałszywy ksiądz, który dawał tak niskie pokuty, że grzecha nie ma.
We wsi jest fałszywy ksiądz. Rozłożył się z własnym konfesjonałem i rozdaje takie kurwa niskie pokuty, że hulaj dupa piekła nie ma.
Do chuja psa! Chcesz powiedzieć, że też się u niego spowiadałeś?
Okazało się jednak później, że sam ksiądz nie jest księdzem, a jest bardziej zakonnicą w sutannie, ponieważ jest to hrabina, której <laughs> ogólnie jej konfesjonał jest kiblem.
Hrabina! Znowu igrasz z żywym ogniem. Jesteś w Sandeville, wiosce, w której rozwiązuję problemy takie jak ty. I wiesz co?
No!
Gówno! Mam stuprocentową skuteczność. Jesteś dla mnie tylko kolejną pozycją na checkliście.
Ale to już nieważne. Ksiądz Orlok podczas pierwszej próby pokonania jej dowiaduje się jednak, że jego największy przeciwnik w zawodach z jedzenia papryczek jest przetrzymywany w starej opuszczonej chacie i jakby jest opętywany przez demona. Głównym naszym cel zadaniem jest wypędzenie demona z jego ciała, tak zwany egzorcyzm.
Który jest fajnym questem ogólnie.
Masz tanie wino?
To poważny sklep. Mam tylko takie. Ale moimi finansami się nie przejmuj. Na jednym nie skończycie.
Wino może pomóc w egzorcyzmie, na który muszę się natychmiast udać.
O, mm, poszczęściło wam się. Ominie was konkurs.
Poszczęściło? Przecież wiesz, że kardynałowi zależy na pucharze.
Ale za to pójdziecie do nawiedzonej chatki. A zdradzę wam w sekrecie, że to tam jest schemat do odbudowy konfesjonału. A po hucznej imprezie ludzie potrzebują się komuś wyspowiadać.
Po questie idziemy do naszego ulubionego kremówy,
Co ty od Janie Pawliłeś? Przygotowywaliśmy się do tych zawodów miesiącami. Gwarantuję ci, że nie zaśniesz, dopóki nie zobaczę na półce pucharu.
Przygotowałeś ulepszenie?
Nie, przygotowałem coś znacznie gorszego. Pamiętasz ten dziwny szatanistyczny schemat, który znalazłeś? Zidentyfikowałem go. To schemat inkwizytorskiego młota.
Rozumiem, że mogę wybierać między młotem a ulepszeniem rękawicy.
Orlok, pojebałeś gry. Ty nie masz wyboru. Musisz zrobić młot i unicestwić hrabinę Piesferatu.
który upgrade'uje nam rękawice, dokładniej młot, żebyśmy mogli zabić hrabinę. Po zabiciu hrabiny w zasadzie gra się kończy.
Jestem konstruktem kardynała, który żyje w świadomości księdza Orloka. Ludziom wydaje się, że bycie konstruktem oznacza życie w więzieniu, ale ja widzę to inaczej. Przyznajcie, kto z was nie chciałby być głosem w czyjejś głowie? Ja lepiej trafić nie mogłem.
Zamknij pizdę!
I to jak na tarasie tyle. Nie mamy rozwiniętego wątku z tą jego ukochaną
Jak było na spowiedzi? Dowiedziałeś się czegoś ciekawego?
W tej wsi chyba każdy przelizał się z własną matką.
Boża miłość ich rozpiera.
i z winem. Po wyjściu pełnej wersji będziemy mieli lepszy obraz na jego historię.
No i konfesjonał też mu ukradli, ale to kwestia czasu, aż zbuduje sobie nowy. Musi tylko skorzystać ze schematu budowy konfesjonału.
Nie no, ogólnie jest spoko. Nie ma na co narzekać. Tylko... Mm, e, zajebali mi te e, schematy do, do odbudowy konfesjonału.
Mam nadzieję przynajmniej. Ksiądz Orlok to bardzo specyficzna oraz ciekawa postać, trzeba to powiedzieć.
Więc jeśli nie zostanie rozwinięty, to trochę słabo.
Kurzy ksiądz tortilla? Co jest w środku?
Proch strzelniczy, strychnina i gwoździe.
Ale no kto inny, kurde, biskup. I ogólnie Kremowa jest nawiązaniem do pewnego człowieka. Tak, każdy wie. Nie trzeba tego chyba nikomu mówić.
Jej łapki w górę oznaczają respekt dla mnie. Może ludzie zaczną przychodzić do spowiedzi.
Ale jakby ktoś naprawdę się nie skapł, tak mówię. O symulatorze księdza raczej więcej filmów nie będzie, bo nie ma tam dużo roboty. Możemy powiedzieć tam o takich postaciach jak Grabarz, który jest grabarzem i ma chyba z trzy sceny. Albo o Kremowie, który jest głosem w głowie Orloka i mówi mu, co to dwa tyganiłeś? No to nie ma to za dużo rzeczy do dodania, że tak powiem. Ale osobiście uważam, że to całkiem fajna gierka. Każdy, kto nie grał, polecam. Za darmo na Steamie.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Kocha mnie taką, jaką jestem.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
I demo oraz Heavy Duty. Można powiedzieć, że Heavy Duty to jest prolog do głównej wersji, a demo to jest jakby przed prologiem. Wiem to pokażę. Wiem, to trochę pogmatwane, ale najpierw przechodzicie demo, później przechodzicie Heavy Duty, później pełną wersję, jak wyjdzie. Jak na razie pełnej wersji nie ma. No dobra. Jak na dzisiaj to tyle. Jutro postaram się zrobić montaż zjebanego duo z szalką, ponieważ mam jeszcze trochę materiałów. Piszcie, co chcecie zobaczyć na moim kanale, bo tak. No i elo.